Że wyrażają w ten sposób chęć przyjęcia wyciągniętej dłoni. Bo jeśli by się tak miało nie stać i gwiezdne wrota by nie były otwarte, to ludzie samodzielnie by musieli podjąć to wyzwanie przejścia bramy czasu, a tego nie za bardzo sobie mogę nawet wyobrazić. Kochani Państwo, czasu zatrzymać się nie da. Właśnie dobiegają końca ostatnie dni 26 tysięcy lat cyklu. I przed ludźmi ważna granica przesunięcia świadomości, przeskoku ewolucyjnego dokładnie mówiąc, czyli przesunięcia świadomości w wyższe pola częstotliwości kosmicznej w czwarty wymiar. Państwo przecież wiecie o tym. Dlatego więc uparcie powracam do kryształów. Dlaczego? Bo po pierwsze, to kryształowa cywilizacja spieszy ludziom na pomoc. Po drugie, to wasze, nasze gwiezdne kody genetyczne, które są w nas, będą teraz aktywowane bliżej naszych gwiezdnych ojców. Dlatego ludzie zmierzają do krystalizowania swojego kodu genetycznego. Tak jak powiedziałam, energia przyspiesza na całej Ziemi i w kryształach też. Musicie Państwo wiedzieć, nie, nie musicie, <laughs> ale możecie, że kryształ, ten biały, górski, prosty kryształ, którego formy są obecne na spotkaniach misji Faraon, które promujemy i mówimy o nich dużo, wibruje z prędkością 4620 cykli na sekundę. Jeżeli człowiek z nim pracuje, to podnosi swoje wibracje około 2000 cykli na sekundę. Kochani Państwo, każdy, kto pracuje z kryształami poprzez systematyczną, ale świadomą pracę, poprawić może swój poziom o około 900 cykli na sekundę. A największa wibracja normalnego człowieka, przeciętnego człowieka na Ziemi wynosi 200 do 400 cykli. Czy gra nie jest warta świeczki? Proszę Państwa, tutaj już jest czysta matematyka, czysta fizyka. Kryształ tworzy człowiekowi odpowiednie pole magnetyczne. To serce wasze ma naturę magnetyczną. To wasze są gwiezdne wrota właśnie w sercu. Tyle wołania było od czasów Jezusa. Właśnie o otwieranie serca. O to chodzi. Dzisiejsza fizyka kwantowa wie, że serce ma naturę magnetyczną. Mózg ma naturę elektryczną. Dlatego otwarcie się na te wibracje tych energii, które docierają z kosmosu, tego pola, które ma naturę elektromagnetyczną, czyli Dociera i do mózgu, i do serca. Dbajcie Państwo o higienę energetyczną, ponieważ wtedy tylko możecie spokojnie, łagodnie przejść te zawirowania na Ziemi. I to pomoże też Wam otworzyć wyższą świadomość, ponieważ kryształ posiada naturę Ziemi, planety Ziemia. A Ziemia, jakby spojrzeć z kosmosu, jest to kryształ. Państwo wiecie, że Ziemia ma siatkę energomagnetyczną, tak zwane pole geomantyczne, utkane kryształami, czyli czakramami i piramidami, pod którymi też są kryształy i aktywuje się jako, można powiedzieć, statek kosmiczny kryształowy, planeta i jej mieszkańcy. Więc taką samą strukturę ma ludzkie DNA. Ludzkie kości, na które kryształ ma również przemożny wpływ. Kości mają w sobie wielki magazyn pamięci wszystkich przeszłych żyć. I to właśnie w nich znajduje się materiał cały, aby nasze marzenia mogły się spełnić, ponieważ z nich również idzie mądrość, kiedy ciało już jest przebudzone. Kryształy leczą kości, przenoszą z nich energię w ciało i balansują cały organizm fizyczny. Dzisiaj większość z ludzi zna tylko człowieka z tym podstawowym kodem genetycznym, te dwie nitki, które Państwu znane są z różnych opracowań medycznych. Wszyscy wiedzą, że tam jest cały materiał genetyczny zawarty. Natomiast człowiek, który zaczyna osiągać wyższy stopień świadomości, wznosi, proszę Państwa, kiedy rusza DNA, wznosi ten proces i co się dzieje? Rozpoczynają się niezwykłe zmiany w ciele fizycznym również. O tym będę mówić więcej. Dzisiaj nie zdążę tego opowiedzieć, ale chcę skupić się na tym, jak w procesie uzdrawiania i podnoszenia świadomości, jaką rolę odgrywają właśnie kryształy. Bo po pierwsze, co widać w świadomości, jak się rusza świadomość przy pracy z kryształami, kiedy w państwu rozjaśnia się to wielkie zrozumienie prawd kosmicznych, otwiera się wasza mądrość, szerzej państwo myślicie, jesteście otwarci na wiedzę kosmiczną i to świadczy już o daleko posuniętych zmianach w mózgu. Ów kryształ, ciągle mówię o tym kwarcu, oczyszcza czakry wszystkie, rozbija negatywne energie, usuwa bóle, które też towarzyszą transmutacji, naprawia uszkodzenie ciała, leczy choroby, których medycyna nie uleczy państwu.
Kryształy w naszym środowisku emanują wielką wibracją, dlatego dobrze otaczać się oczyszczonymi kryształami. Podnoszą wartość energii, która nas otacza. Dlatego jak Państwo harmonizujecie swoją przestrzeń, to ona się jeszcze bardziej wzmacnia. Mili Państwo, ja nie chcę robić sensacji, żeby niektórzy z Państwa, którzy jeszcze na ten temat mało wiedzą, widać te zmiany w ciele fizycznym. Człowiek się zmienia. O tym może powiem innym razem. O zmianie oczu, o zmianie ciała, czaszki i innych części ciała, skóry. Kochani Państwo, dlatego ważne jest, aby oczyszczać ciało, aby oczyszczać ducha i ciało, kiedy następują te zmiany w kodzie genetycznym. Starać się panować nad stresem, który jest bardzo niekorzystny w tym czasie obecnym, bo w procesie aktywacji ludzkiego DNA musi ten proces być dobrze zrozumiany. Trzeba pozwolić, zaakceptować to wszystko, co się dzieje. Dlatego bądźcie Państwo pewni, wszystko na planecie Ziemia jest pod kontrolą. Nic złego Wam się nie stanie.
The preceding program, Pół Żartem, Pół Serio, was sponsored by BCN Productions. This is WPNA Oak Park.